Wrócił po latach, by znowu zabijać. Kim w ogóle jest odtwórca roli Dextera? Siemanko, siemanko, z tej strony Andrzej Tomaszewski, Aleja Gwiazd. Witam was, moi drodzy, serdecznie i na wstępie zachęcam do sprawdzenia materiału na temat człowieka, który wcielił się w rolę doktora House'a, jeden z popularniejszych seriali, a oprócz tego nieżyjący już James Gandolfini, człowiek, który wcielił się w rolę Soprano. No i na deser Michael Scofield, a właściwie Wentworth Miller, czyli główny bohater serialu Skazany na śmierć. A gościem dzisiejszego odcinka jest odtwórca roli Dextera, czyli Michael C. Hall. Michael C. Hall to oczywiście aktor, ale też mało kto wie o tym, że ten gość zajmuje się również muzyką. Znany oczywiście z serialu Dexter. Ja byłem jednym z tych, którzy obejrzeli Dextera dość późno, bo w momencie, kiedy i znajomi, i bliscy mi mówili: zobacz tego Dextera, zobacz go, no to ja się jakoś tak powstrzymywałem, no ale w końcu obejrzałem wszystkie 8 sezonów. Później oczywiście Dexter wrócił w serialu Dexter Nowa Krew. No a teraz, jak wiemy, dojdzie do zmartwychwstania. Moi drodzy, Michael C. Hall za rolę Dextera dostał Złoty Glob. Oprócz tego trzykrotnie nagrodę Gildii Aktorów Ekranowych za najlepszą rolę. No i sześciokrotnie był nominowany do Primetime Emmy. To mówi samo za siebie. Ludzie pokochali ten serial, ludzie, jakkolwiek to brzmi, pokochali tego seryjnego mordercę. No bo w taką postać w końcu się wciela. Ale słuchajcie, oprócz Dextera Michael C. Hall wystąpił wcześniej w innym serialu. W serialu HBO 6 stóp pod ziemią i za ten serial też miał nominację do różnych nagród. A znowu po oryginalnych 8 sezonach Dextera pojawił się w takim serialu jak Safe. A w zasadzie to miniserialu. Oglądałem ten serial, oczywiście thriller, warto, polecam. W międzyczasie realizacji tych wszystkich projektów ten aktor również występował w filmach. Najbardziej zapadł mi w pamięć thriller pod tytułem Chłód w lipcu, gdzie Michael C. Hall wystąpił razem z, uwaga, Donem Johnsonem. Dokładnie tak, moi drodzy, chodzi o policjanta z Miami. Ale jak wyglądała historia tego gościa?
Odtwórca roli Dextera urodził się w 1971 roku w Karolinie Północnej. Tam też się wychowywał, czyli można powiedzieć, że jak na średnią wieku ludzi, o których mówię na kanale Aleja Gwiazd, to to jest naprawdę młodzieniaszek, jeszcze cała kariera przed nim. Jego mama była terapeutką w prywatnej szkole. Jego tata był menedżerem do spraw systemów w IBM-ie. Także, moi drodzy, tak to wyglądało. Miał też starszą siostrę, która umarła w wieku niemowlęcym. Natomiast ojciec odszedł w roku 1982. Dexter, przepraszam, Michael C. Hall miał wtedy 11 lat. Tata zmarł na raka prostaty. Natomiast sam Michael C. Hall od najmłodszych lat już interesował się aktorstwem i muzyką. Poszedł do szkoły prywatnej, do takiej, która miała 12 klas. No i już w piątej klasie występował i śpiewał w chórze chłopięcym. Od dzieciaka też występował w różnego rodzaju przedstawieniach. No między innymi pojawiał się w takich szkolnych musicalach licealnych jak The Sound of Music, Oklahoma czy Skrzypek na dachu. Ukończył szkołę w 1989 roku, czyli w sumie rok po tym, jak ja się urodziłem. No i potem postanowił pójść na studia sztuk wyzwolonych do Richmond w Indianie, czyli, moi drodzy, obrał po prostu drogę artystyczną. Grywał w takim musicalu jak Kabaret i innych produkcjach, a w roku 1993 uzyskał licencjata sztuk pięknych. Natomiast w roku 1996 zrobił magisterkę na Uniwersytecie Nowojorskim. Michael C. Hall po tych wszystkich latach uczenia się i studiów oczywiście zaczął karierę filmową, aktorską na Broadwayu, tak jak wielu bohaterów odcinków Alei Gwiazd. Występował, moi drodzy, w przedstawieniach, występował też w innych teatrach, występował na różnego rodzaju festiwalach, w Nowym Jorku przede wszystkim. Pojawił się m.in. w przedstawieniu takim jak Macbeth czy Henryk V. Natomiast w Los Angeles wystąpił w Skylight, a na festiwalu w Teksasie w Śnie Nocy Letniej i Wiele hałasu o nic. Kto pamięta taki tytuł z Denzelem Washingtonem, to oczywiście łapka w górę. Karierę rozpoczął w roku 2001 i wystartował od razu na grubo, ponieważ pierwsza jego poważna rola to oczywiście serial, o którym wspomniałem na samym początku, 6 stóp pod ziemią. Ten serial był realizowany od roku 2001 do roku 2005, a sam Michael C. Hall wystąpił w 63 odcinkach. I uwaga, już za pierwszy sezon otrzymał nominację do nagrody Emmy za wybitnego aktora pierwszoplanowego w serialu dramatycznym. Natomiast chwilę później, bo w roku 2003 i 2004 Nie skończyło się tylko i wyłącznie na nominacji, ponieważ zdobył nagrodę od Gildii Aktorów Ekranowych, a nominowany do tej nagrody był przez 5 lat z rzędu. To jest, moi drodzy, serial, który opowiada o rodzinie Fisherów, która prowadzi swój zakład pogrzebowy. Dość ciekawy tytuł, myślę, że śmiało można powiedzieć, że osiągnął sukces na całym świecie. Zresztą ten tytuł był uznany przez krytyków nie tylko za scenariusz, ale też właśnie za grę aktorską. I to też nie tylko Michaela C. Halla, ale całej obsady, ponieważ tutaj poziom był naprawdę wysoki. Oprócz tego podczas realizacji serialu Sześć stóp pod ziemią Michael C. Hall zaczął występować również w produkcjach filmowych. No i słuchajcie, to jest bardzo ciekawe, zwłaszcza dla fanów kina akcji, że Michael C. Hall, pierwszy film, w którym wystąpił, to była produkcja pod tytułem Zapłata. Kto jest reżyserem tego filmu, można by zapytać. Nie kto inny jak legendarny John Woo. Oczywiście on ten film wyreżyserował już w trakcie swojej, albo inaczej, na końcu swojej amerykańskiej kariery, a największe sztosy robił, wiadomo, w latach 80. i 90., ale to nadal jest John Woo. Moi drodzy, w tej produkcji Michael C. Hall wystąpił z Benem Affleckiem, Aaronem Eckhartem i Umą Thurman. Co więcej, to nie był po prostu film Johna Woo, który wyszedł prosto na DVD czy na streamingi. Ta produkcja była puszczana w kinach, miała olbrzymi budżet 60 milionów dolarów i zarobiła około 120 baniek, czyli na wstępie sukces, ale no zaznaczamy, to nie była żadna rola główna, to był trzeci plan, jeżeli chodzi o Michaela C. Halla, ale fajnie, że miał taki mocny debiut. Oprócz tego wystąpił też w dramacie, który jest przeciwieństwem tego filmu, produkcja Osierocona, tytuł o całkowicie małym zasięgu dystrybucyjnym, ale widocznie Michael C. Hall chciał się spełnić artystycznie i on bardzo do tego poważnie podchodził, bo to jest taki, wiecie, aktor z krwi i z kości, on musi występować. No i między innymi występował w musicalu Chicago, z którym pojechał w trasę właśnie też w trakcie realizowania serialu Sześć stóp pod ziemią i nawet po zakończeniu tego serialu, kiedy można powiedzieć, że mógłby sobie już pójść prosto do realizacji kolejnych filmów lub seriali, to jak tylko miał jakąś lukę lub przerwę, to występował na Off-Broadwayu na deskach teatru. Michael C. Hall na początku swojej kariery, bo w 2002 roku związał się z Amy Spenger, moi drodzy, z aktorką, z którą wziął rozwód w roku 2006, czyli można powiedzieć, że w momencie, kiedy miał już na koncie naprawdę fajne produkcje, bo i sukces komercyjny właśnie serialu Sześć stóp pod ziemią, za to nagrody. Oprócz tego właśnie produkcję kinową, która odniosła sukces pod względem finansowym, no i produkcję bardziej ambitną, dramatyczną. No dzieje się to, czyli rozwód. W tym momencie otrzymuje też propozycję roli w Dexterze i wchodzi na plan Dextera, serialu, który każdy powinien znać. No moi drodzy, tak, da się polubić głównego bohatera, który jest seryjnym mordercą. No Dexter analizuje ślady krwi. Pracuje w departamencie policji w Miami, także ma wszystko pod pełną kontrolą, bo jest świrem, perfekcjonistą. A co najciekawsze, scenariusz został napisany tak, że my w pewnym momencie zaczynamy się wczuwać w główną postać i zaczynamy mieć też zrozumienie do tego, co on tam w tym serialu wyprawia. No coś wyjątkowego, świetny serial. Nie każdy sezon, moi drodzy, jest dobry. Wyszło 8 tych bazowych sezonów Dextera i można powiedzieć, że im bliżej było końca, tym ten serial stawał się coraz, coraz gorszy. Natomiast i tak nawet ten 8. sezon, który ma tam zakończenie, że tak powiem, nieciekawe, i tak się to dało obejrzeć. W międzyczasie powstawania Dextera Michael C. Hall związał się, uwaga, z aktorką, która grała jego serialową siostrę, Jennifer Carpenter. Oni byli razem, na początku po prostu byli razem, byli parą, a później wzięli ślub, ale do rozwodu doszło bardzo, bardzo szybko. W zasadzie to już tam po pół roku, czy po jakim to czasie było, poinformowali, że już nie są razem. Później tylko sfinalizowali rozwód. Oczywiście różnica charakterów, ale co ciekawe, te różnice charakterów nie przeszkadzają im w tym, żeby się cały czas przyjaźnić. Także moi drodzy, tak to wyglądało. Za serial Dexter całe mnóstwo nagród Michael C. Hall otrzymał, mnóstwo nominacji. Wszystko to, o czym mówiłem na samym początku. No i oczywiście warto tutaj zwrócić uwagę na najważniejszą kwestię, czyli tego Złotego Globa. No i gdybym zapomniał, moi drodzy, w trakcie realizacji serialu Dexter Michael C. Hall zmagał się z bardzo poważną chorobą. Chodzi oczywiście o raka. Słuchajcie, on był bardzo przewrażliwiony, kiedy tylko się dowiedział, że coś jest nie tak, że coś u niego wykryto, to podjął się chemioterapii. A dlaczego to zrobił? No kochani, dlatego, że to było w momencie, kiedy miał 38 lat, a doskonale pamiętał, że na raka zmarł jego ojciec w wieku 39 lat. Także moi drodzy, kiedy my oglądamy Dextera dokładnie w 5. sezonie, to ten aktor Michael C. Hall ma na sobie perukę, bo był łysy, był prosto po chemii. Także zobaczcie, z jakimi problemami Michael C. Hall musiał się zmagać podczas realizacji tego jakże popularnego serialu. No i poradził sobie, jest w pełnej remisji choroba, także wszystko jest dobrze, a on jest zdrów i jak dobrze wiemy, wrócił no, na pełnej petardzie w Dexter New Blood. A oprócz tego, słuchajcie, występował też w innych produkcjach filmowych, bo na Dexterze się nie skończyło. Podczas realizacji serialu, który miał łącznie 96 odcinków, wystąpił chociażby w takim filmie jak Gamer. To jest, moi drodzy, znowu produkcja kinowa, duża produkcja kinowa, w której Michael C. Hall wystąpił, uwaga, z Gerardem Butlerem. Bardzo lubię tego aktora i to nie tylko dlatego, że urodził się 13 listopada, tak jak ja, tylko po prostu fajny gość, zwłaszcza uwielbiam z nim Prawo Zemsty, co to jest za tytuł, jeden z lepszych filmów akcji. No i w tym Gamerze też występuje raper Ludacris, o tym oczywiście też warto wspomnieć. To, co Michael C. Hall zrobił w 2010 i 2011 roku, to jest krok artystyczny, w zasadzie kroki artystyczne, ponieważ wystąpił w dwóch komediodramatach. Dwie produkcje ambitne, absolutnie niekomercyjne, absolutnie nie kinowe, tylko zrealizowane z potrzeby serca i są to dwie główne role Michaela C. Halla. Pierwszy film to Pip Ward, a drugi to Kłopoty z Blissem. Moi drodzy, oba te filmy opowiadają o różnych trudnościach w relacjach. Warto zwrócić na nie uwagę, ponieważ to są tytuły, które Michael C. Hall, mając już pieniądze, mając już sukces i wszystko to, czego każdy aktor chciałby mieć, zdecydował się zrobić. No i tak jak wspomniałem, występuje tu w roli głównej, także jeżeli kogoś nie interesują jakieś projekty kinowe, gdzie widzimy odtwórcę roli Dextera gdzieś tam na trzecim planie, tylko chcieliby zobaczyć no, takie świadome jego decyzje o podjęciu roli głównej w danej produkcji, to te dwa tytuły myślę, że warto zobaczyć. Oprócz tego w 2013 roku wystąpił w projekcie pod tytułem Na śmierć i życie, oczywiście z Danielem Radcliffe'em. Jeszcze tylko na momencik wrócę do Dextera, bo pewnie wiele osób się zastanawia, dlaczego w ogóle zakończono Dextera na 8. sezonie, tak? Słuchajcie, no tutaj sprawa jest jasna, wszyscy byli już zmęczeni. Wszyscy byli zmęczeni i sukcesem Dextera, i realizacją, spotykaniem się codziennie na planie, po prostu był zajazd z sezonu na sezon. No i ci ludzie byli po prostu wykończeni, dlatego ten 8. sezon już tak był trochę robiony po łebkach i dlatego tak został no troszeczkę słabo zakończony. Nie będę tutaj zdradzał, ci co nie oglądali, to warto zobaczyć i tak Dextera i nawet ten 8., każdy sezon, bo to jest świetny serial. No i później zobaczyć to nowe, co się dzieje. Natomiast tak to wyglądało. No i też, powiedzmy sobie wprost, oglądalność z czasem zawsze spada. Nie da się utrzymać uwagi widzów przez kurczę, nie wiem, 7 czy 8 lat non-stop. To tak nie działa, chyba że mówimy o jakichś grubych operach mydlanych, to zupełnie inna kwestia. Natomiast słuchajcie, po zrobieniu Dextera i po zrobieniu tych kilku filmów w trakcie Dextera, Michael C. Hall cały czas występował. To nie było tak, że Dexter się skończył i nie grał w filmach. No właśnie w 2014 roku zagrał w produkcji pod tytułem Chód w lipcu. To jest, moi drodzy, thriller, w którym występuje również Sam Shepard i tak jak wspomniałem, Don Johnson, no policjant z Miami, o nim też jest odcinek tutaj na kanale Alei Gwiazd. Oczywiście polecam sprawdzić nie tylko Dona Johnsona, ale też ten film, bo to jest naprawdę solidny, ciekawy thriller. W 2016 roku Michael C. Hall wystąpił w produkcji Christine. Jest to produkcja ceniona przez krytyków, dramat biograficzny. Chwilę później, bo w 2017 Tajne źródło, uwaga, też z bohaterem kina akcji. Zobaczcie, tutaj film w reżyserii Johna Woo, tutaj film z Gerardem Butlerem, no i Tajne źródło z Liamem Neesonem, czyli człowiekiem od Uprowadzonej, też duża produkcja kinowa. Natomiast w 2018 roku mniejsza rola, taki epizod w komedii, którą mieliśmy okazję oglądać na platformach streamingowych, czyli Wieczór Gier. No i w tym samym roku serial, a w zasadzie miniserial, chociaż nie, teraz to już serial. Jak ma 8 odcinków, to serial pod tytułem Safe. Ja na ten serial całkowicie przypadkowo trafiłem, po prostu przeglądałem sobie seriale i patrzę, no nie, no mamy Dextera. Patrzę, rok 2018, coś nowego z tym gościem. Obejrzałem i słuchajcie, uważam, że warto zobaczyć, naprawdę dobra, ciekawa produkcja. To jest taki mini serial, który można zrobić w jeden dzień. Także jeżeli mamy tutaj fanów i Dextera, i ktoś nadrobił też 6 stóp pod ziemią, no to warto też przyjrzeć się temu Safe. Oprócz tego, moi drodzy, projekt pod tytułem Raport z Adamem Driverem. Tutaj już to nie był taki popularny film. W 2019 W cieniu księżyca, to jest thriller. No i w 2020 roku również serial, również 8 odcinków pod tytułem Pokonani. Nie mam pojęcia, co to jest, bo tego nie oglądałem, więc nie będę zgrywał tutaj jakiegoś wielkiego myśliciela. Może wy macie coś do powiedzenia na temat Pokonanych, może to oglądaliście. Jeżeli tak, to dajcie mi znać w komentarzu, czy warto zobaczyć ten tytuł. Słuchajcie, to co się stało w 2021 roku, to oczywiście bardzo cenny tytuł w jego filmografii, czyli Powrót Dextera. Dexter, Nowa Krew, tylko jedyne 10 odcinków, ależ ja na to czekałem.
Miałem taki niesmak po tym ósmym sezonie oryginalnej serii. No i powstaje nagle Dexter, Nowa Krew. Oczywiście obejrzałem zapartym tchem. Słuchajcie, rewelacja, rewelacja. Ten nowy sezon Dextera po prostu całkowicie mi odbudował jego postać, całkowicie mi odbudował wiarę w ten serial i okazał się też po prostu ogromnym sukcesem. Zobaczcie, jak to jest. Mogą być gorsze ostatnie sezony jakiegoś serialu, po latach może bohater wrócić i znowu odnieść sukces. No idealny przykład, że tak się po prostu da. No i co? Później postanowiono iść za ciosem. Jeszcze chwilę temu mogliśmy oglądać Grzech Pierworodny, czyli prequel Dextera, w którym Michael C. Hall też się pojawił. No nie będę zdradzał dokładnie w jakich sekwencjach i tak dalej, bo warto sobie obejrzeć. No a teraz oczywiście wychodzi po prostu kontynuacja, czyli Dexter Zmartwychwstanie. Słuchajcie, niektórzy już oglądali, ja jeszcze nie oglądałem. Wierzę, że to będzie no tak dobre jak Nowa Krew. Trzymam kciuki, ponieważ jeżeli będzie i jeżeli ten serial będzie miał porządną oglądalność, to my będziemy mieli możliwość pewnie oglądania też kolejnych sezonów, a tego bym sobie oczywiście życzył. Słuchajcie, Michael C. Hall po tym, jak się rozstał ze swoją ekranową siostrą z serialu Dexter, no to poznał o 16 lat młodszą dziewczynę. No i w 2012 roku się związali i w 2016 roku wzięli ślub. Oprócz tego Dexter zajmuje się muzyką. To już mówię jako całkowita ciekawostka pozafilmowa, ponieważ, moi drodzy, zespół jego się nazywa Princess Goes i słuchajcie, i oni koncertują, wydali w ostatnich latach kilka albumów. No zaczęli od epki w 2020 roku, a potem wydali album już taki pełnoprawny pod tytułem Thanks for Coming, a w 2023 Come of Age. Także można powiedzieć, że epka, dwa albumy, jest co sprawdzać, jeżeli chodzi o Michaela C. Halla, bo mam nadzieję, że dostarczyłem wam tutaj dość sporo tytułów takich, których nie mieliście okazji obejrzeć, a moglibyście sobie uzupełnić, jeżeli chodzi o tego aktora. No to jeszcze też muzycznie można posłuchać jego muzyki, a kto wie, może przyjdzie mu kiedyś zagrać koncert w Polsce, z chęcią bym się wybrał. Moi drodzy, to wszystko na temat odtwórcy roli Dextera. Dajcie mi znać, o kim kolejnym z seriali chcielibyście zobaczyć odcinek na Alei Gwiazd. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!